Ну, короче, ебашь само здание и крышу вот этого здания, которое текстурное. То есть кастл и текстурный большой квадратный ангар. Во! Один есть. Во! <laughs> Ай, хорошо.
Две минуты, две минуты, уходи.
Oni patrzą na mnie, jak na patologii twórcę, że chlam, że ćpam, że mam ambicje puste. Oni tak myślą i widzą to, co chcą widzieć. By się pocieszyć, potrafią znienawidzieć. Leczą kompleksy, bo sami dobrzy nie są. Najłatwiej jest wytykać błędy, a z gęby mięso. Ten chuj, tamten kurwa nieraz, gęsto i często. Tak w eter idzie echo, coś jak głuchy telefon. Podczas kiedy ja brnę po szczeblach sukcesu. Interesy w dresach, co daleko od plebsu. Od zawsze zajawka, pasja jest w moim sercu. Nie biorę się za to, w czym już nie widzę sensu. Nie stoję w miejscu, wciąż idę do celu. Mam piękną kobietę, syna i charakteru moc. Dobrą energię wytwarzam, pan Beto gość o wielkiej duszy, nie dwóch twarzach.
Po co na nas patrzysz? Co chcesz tu zobaczyć? Kafardix trzy siedem, wszystko oddają te traki. Ulice, rejony, hajs, dobre chłopaki. Jakieś maty blachy, klękające do lachy. Widzisz patologię, ja rap szanse dla dzieciaków, by to życie dla nich nabrało trochę smaku. Nie wiesz o nas nic, pierwszy widz już oceniasz, tylko wiedz, że twa ocena nic tutaj nie zmienia. Wena nie jednego już z bagna wyniosła. Droga nie jest prosta, to nie Marszałkowska, to nie bułka z masłem, ani polo disco. Writer, b-boy, D J, raper, no i mamy słowo dla dzieciaków, co nie mają wzorca. Ucz się, pracuj, działaj, niech usłyszy Polska. Trzymam za was kciuki do samego końca. Słowo dla dzieciaków od młodego ojca.
W oczach ich dalej źli, wiem, wiem, nie mów mi, przykro mi, nie, nie cofnę dni tamtych chwil. Ile bym nie zrobił, to w ich oczach będę zły. Nigdy nie będę taki, jakbyś tego chciał. Dwie strony ma medal, nie liczę na złoty strzał. Muszę brać garściami, to samo niebo nad nami, choć nie każdy ma dobry start.
Rodzisz się od razu z wkrętą, że jesteś zły. Nosisz grzech, który trzeba zmyć, wyzwoli cię chrzest i zaczynasz życie w pięknym świecie. Wita cię syf, miasto, które strawiło niejedne sny. Uczucia tylko dla najbliższych, resztą nie martwię się. Czy przez to jestem zły? Pojebało cię. Wciąż idę naprzód i rozwijam swe zajawki. Biorę swoich, im pomogę, zabiorę z tej brudnej ławki. Oczy wasze widzę pełne zła jak tsunami. Palcem wytykany, sypali w rany solą mi. Pojebało wszystkich, ludzie jak psy, każdy szczeka, drze pysk, wszyscy dobrzy, nie ty. Ty najgorszy, ten zły, powiedz jak to żyć. Ja najgorszy, ten zły, chuj wam prosto w pysk. Idę dalej ścieżką swą, a ty pojmij te treści. Zły jest dobry, dobry, zły, zbyt zawiłe dla leszczy.
Ty myślisz, że nam tu spada z nieba kwit. Pseudoznajomych ja nie chcę ich. Wprowadzają tylko ferment mi, a w oczach ich jestem kurwa tu, chuj wie kim. Ty, jeden drugi, my kiepujemy was jak szlugi. Za stare długi, to tutaj nikt was nie lubi. Ty lubisz oceniać, w chuja grać raczej. Prędzej czy później na michę wyłapiesz, bracie. Czysto się gra w Warszawie, tu w takim składzie. Uf, leci buch, M R Crew, Dixon Bonus i P W. Znów ścinasz siebie z nóg, ty znów pacierz, bo znamy się na tym raczej. Nie zbiera się tu na tacę. Dla mnie deska, mikrofon, farba. Zakładam swój ciuch, łakom mówię jazda. I reszta płytę sprawdzać, pozdrówka, to świeczki gra warta, narka.
W oczach ich dalej źli, wiem, wiem, nie mów mi, przykro mi, nie, nie cofnę dni tamtych chwil. Ile bym nie zrobił, to w ich oczach będę zły. Nigdy nie będę taki, jakbyś tego chciał. Dwie strony ma medal, nie liczę na złoty strzał. Muszę brać garściami, to samo niebo nad nami, choć nie każdy ma dobry start.
Чё, я пошел спать.
W oczach ich,
Хватит такой болтовни, блин.
dalej źli, dalej w oczach ich.
Ага. Давай, спокойной ночи. Ой, что случилось? Где? Здесь. Ты... А, вот где миссия, там, наверное, типа. Наверное, туда и улетел Элпис. Я так думаю, да. Наверное.
M D M Lopez! Subsekwencje! Cały czas! Prawdziwy rap! Lopez piona! L!
To nie miało tak być, próbujesz skumać, lecz nigdy nie wiesz. Wczoraj normalny dzień, dziś z mordą na glebie.
Где ты?
Nie możesz być pewien, że jutro się nie zjebie, więc szanuj życie, bo może przestać szanować ciebie. Z fotografii wszystko ładnie, widać jak tętni blaskiem. W szpitalu ledwo oddycha, prosząc Boga o łaskę. Niesprawiedliwe, niestety, to nieważne, bo nigdy nie wiesz kiedy, kiedy nagle wpadniesz w zakręt. Gdy toniesz i widzisz tylko, jak płoną twoje żagle. To moment, gdy wszystko inne staje się nieważne. Twój los, doceń go bardziej, w życiu się trzymaj gardę. I obyś człowiek miał pięści twarde, oby z fartem.
Там в ангары можешь войти.
Nieważne jak, przełam strach i walcz.
Большие, зеленые?
Po to tu ten rap, możesz rady dać.
Не, нет, в дальний.
Jak Maramiku i ja, jak każdy z was.
В дальние ангары. На в дальний ангар будешь.
Nie miałem szans, a teraz kolejny dzień, pęka kolejna bariera.
Во! Юльки, блядь.
Jaka ci trudnie data?
Ха-ха-ха.
Nigdy nie wiesz, uważasz go za brata? Bądź tego pewien, żyj człowiek, nie czekaj na znaki na niebie. Nigdy nie wiesz, więc lepiej zacznij wierzyć w siebie. Jaka ci stuknie data?
Можешь в диску дать еще.
Nigdy nie wiesz, uważasz go za brata?
Можешь диспы там
Bądź tego pewien, żyj człowiek, nie czekaj na znaki na niebie.
Я тюрьма падает.
Nigdy nie wiesz, więc lepiej zacznij wierzyć w siebie.
Nigdy nie wiesz, kogo w życiu spotkasz.
Бум.
Czy to, co usłyszałeś, to przypadkiem nie plotka?
Аст. Я стреляю. Ты стрелял?
Czy kolejna idiotka, której serce oddasz?
Нет.
Nie okaże się tą, przez którą nie śpisz po nocach.
Подумать. А, подумать.
Wiesz, nie jeden kozak mówił, mam wyjebane. Z jej imieniem na ustach budząc się nad ranem.
Подумать надо, там хорошие Да.
Pożądanie w duszy tworzy swoje zamęt.
С ограниченным бюджетом.
Brat nie tato inna, życie się toczy dalej.
Уебать с ограниченным бюджетом, да?
Bywa przejebane, taki urok życia w miastach.
Да.
W miejscu, gdzie dorastasz, z tobą ludzi garstka.
Меня убили нахуй.
Za nich musisz być pewien, choć zdrajca nie jeden, z którym dzieliłeś się chlebem.
Я, я прибежал на ебаную...
Okaz swoich niech się jebie, towarzystwo poszło petę, mefedron i tabletę.
Ебаную, меня ебаный ебаный. Кто меня убил сейчас?
Sami się nie ścieli, że już dobili na metę.
Покажи. Злостно.
A tu odwrotu nie ma i przećpane sumienia, których słowo zależy od stanu porobienia. Nigdy nie wiesz, który dzień będzie ostatni. Chcesz zgadywać, który? Prędzej chuj cię trafi. Ta świadomość martwi, rób co swoje zgarnij.
Где он был?
Trzeba życie przeżyć, na bilans się dodatni. Interesy to już całkiem inna działka. Wiesz, nie moja sprawa, co tam z kim ogarniasz. Ludzie są pazerni, za hajs skaczą do gardła. Dobrze dobierz se wspólnika, taka od serca rada. Podjąłeś ryzyko, to znasz też konsekwencje. Nigdy nie wiesz, czy cię ktoś nie sprzeda na komendzie. W razie co kłódka na gębę, kurwa panie pomówienie. Ja jestem prosty chłopak, nic w tej sprawie nie wiem. Umiesz liczyć, licz na siebie, siebie musisz być pewien. Dzięki za uwagę, Lopez Solo z M D M.
Jaka ci stuknie data? Nigdy nie wiesz, uważasz go za brata? Bądź tego pewien, żyj człowiek, nie czekaj na znaki na niebie. Nigdy nie wiesz, więc lepiej zacznij wierzyć w siebie. Jaka ci stuknie data? Nigdy nie wiesz, uważasz go za brata? Bądź tego pewien, żyj człowiek, nie czekaj na znaki na niebie. Nigdy nie wiesz, więc lepiej zacznij wierzyć w siebie.
Mam anioła stróża, wyczuwam obecność. Gdybym wiedział, co mnie czeka, nawet by mnie nie obeszło. Wszystkie złe chwile przekreślam czarną kreską. Powiem ci, koleżko, czasami bywa ciężko. Mam orient na ludzi i ich zachowanie, co czasami boli, jak dłubanie w ranie. Krótko, jebać, fałsz i zakłamanie. Nigdy nie wiesz, co najwyższy ma w planie. M D M z Lopezem, robimy rap szczerze. W sercach zasady niespisane na papierze. Omijamy maskarady, nie lubimy przebierańców. Znam takie porzekadło, kurwę poznasz po tańcu. Brudny rap, corny rap, co nie lubi glancu. I wątpię, że kiedyś powstanie nasz fanklub. Niech zdrówko dopisuje i trzyma się farcik. Na koniec kamracik, docenisz jak stracisz.
Jaka ci stuknie data? Nigdy nie wiesz, uważasz go za brata? Bądź tego pewien, żyj człowiek, nie czekaj na znaki na niebie. Nigdy nie wiesz, więc lepiej zacznij wierzyć w siebie. Jaka ci stuknie data? Nigdy nie wiesz, uważasz go za brata? Bądź tego pewien, żyj człowiek, nie czekaj na znaki na niebie. Nigdy nie wiesz, więc lepiej zacznij wierzyć w siebie. W końcu zacząłem wierzyć, przerywając całą złą passę. Zrozumiałem, że nie chcę się przebić, tylko rozjebać ten bajzel. Nigdy nie wiesz, dlatego za daleko w przód nie patrzę. Żyję, gram se, robię swoje, ta taki mam charakter. Za Zawsze z fartem, wrogów kantem, gówno warte, obietnice wsadź se w zad. Ty nigdy nie wiesz, więc patrz za siebie. Za te kłamstwa gnoju kiedyś poczujesz smak gleby for you. Na tym terytorium spotka cię zło i dobro, jeśli uwierzysz w siebie, czeka słodka wolność. Wiem, co mi wolno, marsz śmierci mnie zrucha i dobrze znam ten głos. Tędy diabeł szepcze mi do ucha, bo ilu tu z nas gryzie ten suchar, ilu to skuma, wielu nie zrobi nic, żera ich zawiść nie pozwala duma nieść. Nigdy nie wiesz, więc zrób coś teraz, odrzuć lęki precz, zrozum każdy dzień, zło, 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 złotem jest. Jaka ci stuknie data? Nigdy nie wiesz, uważasz go za brata? Bądź tego pewien, żyj człowiek, nie czekaj na znaki na niebie, nigdy nie wiesz, więc lepiej zacznij wierzyć w siebie. Jaka ci stuknie data? Nigdy nie wiesz, uważasz go za brata? Bądź tego pewien, żyj człowiek, nie czekaj na znaki na niebie, nigdy nie wiesz, więc lepiej zacznij wierzyć w siebie.
Я это полечу. Эти явно будут... Они ждут, пока я, короче, это... Уйду. Наивные, такие предсказуемые, слушай.
Заебись.
Ой, что случилось? <laughs> А где он был? На базе?
На базу, блядь, сбежал гондон.
Sam dobrze wiesz, sam wybierasz jedną z dróg. Co gdy w prawo, co gdy w lewo, wie to już tylko Bóg. Bierz swój los w swoje ręce, życie nie czekaj na cud. Jak będziesz bez ruchu stał, to uważaj na kurz. Głowę masz, głowę luz, bo oszukasz wiele głów.
Да-да-да, он не на базе, он, э, блин, в Кабарино.
Nie jeden miał złoty plan, ale poszedł w pizdu.
Вижу его.
Drugi zamiast B M W, szósta rano wjazd psów, tyle snów każdy miał, a spełni jeden na stu.
Сука, отвлекался, чтобы говорить, и успел выстрелить в него.
Polska to jest dziwny kraj, miasto stołeczne W W, pełne kamer, pełne szum, miłości za parę stów.
Он у, в Кабарино вдоль дороги сидел.
Co by się nie działo, jestem stąd i umrę tu, tu gdzie szary chodnik smród, albo sport, albo cuk, jak to drugie to bądź zdrów, ziomeczku kontroluj dług, szanuj tych, co ci pożyczą i ratują bez słów.
А что такое ВВО? А.
I jak będziesz nieczysto grał, to proste, że chuj ci w dziób. Słowa czyny ranią, blizny pozostają, ciągnie smród.
Sam wiem, co celu, komu mówić przyjacielu. Sam dobrze wiesz, że zostanie tu niewielu. Ile chcesz, tyle dasz, nieważne co masz w portfelu. Daleka droga, więc trzymasz się sztywno steru. Sam wiem, co celu, komu mówić przyjacielu. Sam dobrze wiesz, że zostanie tu niewielu. Ile chcesz, tyle dasz, nieważne co masz w portfelu. Daleka droga, więc trzymasz się sztywno steru.
А я чем занимаюсь?
Sam dobrze wiem, że te życie nie jest proste. Zanim zwyciężysz, musisz otrzymać chłostę. Zanim się sprężysz, musisz poczuć ostęp. Postęp, praca, wiara, klucz, dostęp. Sam dobrze wiesz, nie każdy pod górę wchodzi. Nie zawsze jest tak pięknie, życie nam wynagrodzi. W dzisiejszych czasach prędzej pewnie zaszkodzi. Jebana prasa, a człowiek znów zawodzi. Rodzi się, umiera, taka era świat.
Wiesz dobrze o tym, nie każdy to twój brat. Przedstawił nam go tak, Bóg jeden nasz łaskawy. Mówił pomagaj, bez żadnej własnej sprawy. Co do zabawy, sam wiesz kiedy masz przestać. Wiesz o czym mówię, niech przygląda się reszta. Sam wiesz jak żyć i to nie jest orzeł reszka. Wiesz to najlepiej ty, nie twój koleżka. Sam wiesz, co wielu komu mówić przyjacielu. Sam dobrze wiesz, że zostanie tu niewielu. Ile chcesz, tyle dasz, nieważne co masz w portfelu. Daleka droga, więc trzymaj się sztywno steru. Sam wiesz, co wielu komu mówić przyjacielu. Sam dobrze wiesz, że zostanie tu niewielu. Ile chcesz, tyle dasz, nieważne co masz w portfelu.
Посадки, понял? По прямой вниз.
Daleka droga, więc trzymaj się sztywno steru.
Без оружия. Пистолетом. Прямо по лесопосадке сверху вниз ебашь. То есть, как бы от кабанина до его базы. Ты понимаешь, да, какой лес говорю? Вот прямо по ней, как бы. Вот так, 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 да-да-да-да, почти есть. Хорошо. О, вижу, дома Зулусу, как странно, слышишь, прямо вот под, из дома Зулусу. Да-да-да-да, а, нет, ну, короче, тогда где ты ебашил тогда, вот где-то отсюда сейчас летело. Почему тогда ни одного зомбака на мне? О, опять. О! Ну тут у него, бля.
Elo. Drużyna mistrzów. Jeśli miałbym zmarznąć, zachorować, zginąć, goniłbym za sensem, jak za lub z dziewczyną. Żadną siłą nikt mnie nie zatrzyma. Znasz na bank pojęcie, wiesz co to rodzina, wiesz co to zajawa, tana, tana, tysiąc procent. Zamiast zmartwień też niesie nieprzespane noce. Jeśli masz ją, myślisz o niej bezustannie. Jeśli nie ma, zacznij szukać, zanim gdzieś przepadnie. Kilka lat upłynie lub moment to odnajdziesz. Jestem pewien, kto zaczyna szukać, to to znajdzie. Nie masz nic na starcie, pustka w życiu nie ma sensu. Najlepsza zajawa wyciągnie cię z zakrętu. Najlepsza zajawa, tana, tana, tysiąc procent. Jest arcybiałym krukiem, więc weź ją kurwa doceń. Nie wypuszczaj z dłoni, broń jej zaciekle. Skup na niej uwagę i porzuć myśli mętne.
Szukaj tego, co jest tak ważne, że życie bez tego staje się niewyraźne. Znalazłeś?
То он сейчас до нового собора долетит, спускается.
Szukaj tego, co jest tak ważne, że życie bez tego staje się niewyraźne.
Как-то обычно.
Znalazłeś?
Prawdziwy rap. Prawdziwy rap.
Sztuką jest iść w melanż, jeden, drugi, trzeci.
Будет или торты?
Sztuką jest odpuścić sobie te balety. Wie to każdy prosty człowiek, nie tylko sportowiec. Szósta rano budzik i nie ma Saigonu w głowie. Brak pytań bez odpowiedzi, co ja tutaj robię.
Я не знаю, заходи хочу. А.
Wstaję, jem śniadanie, nie pytaj co dalej.
Бля, ладно.
Biorę i pakuję w torbę gadżety sportowe. Ruszam na siłownię, ziomek, gdzie mordy znajome. Poniedziałek, piątek, tak zazwyczaj robię. I oby najdłużej w tym postanowieniu człowiek. Bo ważne gdzie idziesz i jaką obrałeś drogę. Chcesz być fajny i co weekend ruchać dupki nowe? Czy wolisz spokojnie, żyć tutaj świadomie? Sam wybierzesz ziomek to co bliższe jest tobie. Nie wiesz, no to szukaj, aż poczujesz, że to to jest. Odnalazłeś brawo, lecz to dopiero początek. Szukaj tego, co jest tak ważne, że życie bez tego staje się niewyraźne. Znalazłeś? Szukaj tego, co jest tak ważne, że życie bez tego staje się niewyraźne. Znalazłeś?
Prawdziwy rap. Prawdziwy rap.
Trzy pary imponuje tutaj dzisiaj balet gruby, jednak krok i rozruby żadnym powodem do dumy. Portfel pusty, a w pokoju tylko zapach wody, gdzie te biusty, które wypełniały kluby, gdzie ci ludzie, co przy wódzie są zawsze tak bliscy. Wiedz, że jeden krok dzieli was od nienawiści, wiedz, że żaden z nich nie pomoże nigdy. Kiedy u twych drzwi staną dziewczyny z policji, kiedy u twych drzwi stanie wróg, nie przyjaciel, w gardle stanie każda bomba wypita przy barze. Każdy z nich wtedy plecy ci pokaże, żadne słowo nie pokaże tego, co ich twarze. I dlatego szanuj brata jak siebie samego i dlatego szukaj w swoim życiu tylko tego, co pozwoli żyć ci mimo nienawiści. Oddam życie za rodzinę, oddam za najbliższych.
Szukaj tego, co jest tak ważne, że życie bez tego staje się niewyraźne. Znalazłeś? Szukaj tego, co jest tak ważne, że życie bez tego staje się niewyraźne. Znalazłeś?
Prawdziwy rap. Prawdziwy rap.
W Polsce, na całym świecie, szerzę w eterze pozytywne wzorce, w które bezustannie wierzę. Codziennie od dziecka to klasyka niezmiennie. Sport i muzyka przenikają się wzajemnie. Wspomnienia, bity, rymy, wspólne przemyślenia. Miejsce, gdzie swoje marzenia wybrałem pewnie. Dla mnie inspiracją są ludzie, ci co konsekwentnie dzięki pasji w zgodzie z prawdą bronią swoich racji. Między blokami idę swoją drogą. To te zajawki nadały kierunek moim krokom. Gdy jarałem się bitami, wersami, deską, inni opętani byli wódką, koką albo tanią kreską. Nikt nie zaprzeczy w tym miejscu, nie ma co od rzeczy pierdolić bez sensu. Nie wiem, co na co dzień chodzi ci po głowie, ale powiem tobie, szanuj swoje zdrowie.
Szukaj tego, co jest tak ważne, że życie bez tego staje się niewyraźne.
Не едет.
Znalazłeś?
Ну, по мне, по мне.
Szukaj tego, co jest tak ważne, że życie bez tego staje się niewyraźne. Znalazłeś?
Prawdziwy rap. Prawdziwy rap.
А чего вы смотрите-то?
Блять, движок я починил, металлолома нет.
Хуёво.
О, ой, как так случилось? А что это такое? <laughs>
Ой, куда ты повез? У тебя есть наличка?
Бля, это хуйло, блядь, он сейчас заебет ведь, блядь. Он же до талого там будет сидеть на этой базе, блядь. Он же, он же умирает опять на базу, блядь. Ему вообще поебать, С четыре под базой. Бля, еще раз. Блядь, он вообще, бля, вам надо, сука, вот, надо, чтобы он дверь открыл, и его ебануть. А, вот его.
Uczysz, zachowaj tak by w górze zawsze głowa. Przyjdzie czas rozliczeń, mówię ja i moja grupa. Poczekamy, pomożemy, kurwa upaść. Przejdziemy po ich trupach, w drodze do celu. Odwaga i lojalność, tą cechą może kieruj. Liczę do dziesięciu, ale strzelam już po trzech. Większa seria rapu, niż mógłbyś nawet chcieć. Podkręć to na maksa, niech zapierdala grubo. Dzisiaj jest nasz czas i nie przeminie długo.
Witam was mordeczki, czas leci jak szalony. Serdeczne pozdróweczki ode mnie w wasze strony. Choć rzadko się widzimy, to ja nie zapominam. Wspólnie spędzone chwile, zawsze dobrze wspominam. Jesteśmy coraz starsi, obowiązków przybywa mimo to. Kolejny mocny sztos się nagrywa C S. Komitywa jak za starych dobrych czasów. Dla dobrych chłopaków, nie jakiś tam balasów. Nie ma nic od razu, każda droga ma zakręty. Miłość i nienawiść, nieodłączne elementy. Zaciśnięte zęby, idę do celu. Samodzielnie myślę i nie zważam na klakierów. Wokół wciąż intrygi, próba charakteru. Kurwy chcą, bym upadł, ja się dalej trzymam steru. Piona dla tych, co są przy mnie i choć jest ich niewielu. Lepiej mniej, a solidniej, z daleka od pozerów.
Od B przez R do T i tak to idzie. Hardkorowy rap, ryzykowny skład, tak to widzę. Jeszcze przyjdzie czas i nadejdzie taka pora. Bez skrupułu, bez wahania, polecą kurwy do wora. Poródnicza życia szkoła leci do was nie w samarkach. To zabrzeski rap, czytaj dobrze, znana marka. I ciągła walka, ciągła pogoń za szelestem. Łatwiej się zgubić, niż odnaleźć w świecie przestępstw. W świecie braku miłości, popsutym do szpiku kości. Wiem co mówię, wiem kim jestem, a ty kim jesteś gościu? Jesteś z nami lub przeciwko, jedno z dwóch. Ty wybierasz, idziesz w lewo, idziesz w prawo, albo walisz na pozera. Przyjdzie czas rozliczeń, ciemna strefa rośnie w siłę. Idziesz z nami chłopak, albo zostajesz w tyle. Naprzeciw tym, co ich czas dobiega końca. To nasz rap, to nasz skład, to ciemna strefa polska.
Prawda ma to do siebie, że zawsze na wierzch wypływa. Każda dziwka fałszywa będzie w swoich szczynach pływać. Przyjdzie czas, by szampana spijać. Już niedługo udowodnimy wartość całą naszą grupą.
Ciemna strefa dla nas, coś więcej niż ekipa. Dzięki Bogu mam swych ludzi, kiedy na łeb spada lipa. Przyjdzie czas, rachunki każdy z nas tu wyrówna. To nie pochyła równia, tu nie znajdziesz durnia. To nie ślepa wiara, nie przesadny optymizm. Tutaj chęci możliwości mogą cię lepszym uczynić. Miliard w rozumie prawie każdy posiada. Sam wiem, jak codzienność potrafi dopiec jak zgaga. Milczenie jest złotem, nieraz czas pokazał. Zachowanie eleganckie, nikt tu nie będzie ci klaskał. Sam wybrałeś życie, które się składa z zasad. I albo ich przestrzegasz, albo do mordy kutasa. Nie jest argumentem, że ktoś kogo nie sprzedał, skoro od dłuższego czasu się dorabiał na kolegach. Jesteś normalny, czy tylko udajesz? Przyjdzie czas, samo wyjdzie, to w porządku, a to frajer. Jedziemy tu dalej, szczery przekaz od C S-ów. Dawid, Bartek, Bonus, Kiszło i Mara z M D M-ów. Zostało nas niewielu, to wiem, damy radę. Ciemna strefa nie zginęła, póki trzymamy się razem.
Póki tyle lat w tym siedzimy, nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Co? Ej, odkąd pamiętam napierdalam rap i to kocham, nie przestanę z pasji i zajawy cały czas, bo poczułem miłość do muzyki za gówniarza i lecę dalej z bitem, sobie nie wyobrażam życia bez tego. Nieważna gasza, dlatego cały hajs podpierdalam.
Он кидает.
By grało na ulicach, by ludzie docenili miłość mojego życia.
Да.
To muzyka ta prawdziwa, co jest ze mną i zostanie. Związek lojalny na wieki wieków, amen to jedyny
Ну что это?
Пошел.
jaki znam, który nie złamał mi serca. Lecz moje serce
Да.
Я не знаю, если не отвечает, значит, отошел.
napędza, chaty jak ciemna strefa twierdza. Więc zastanów się
Вот он кидает.
<laughs> Здорово.
dziesięć razy, nim nas obrazisz, bo wyrwę ci głowę i naszczam do środka, kurwo. Ja się
По скану на тысячу двое, то есть он тут.
А, ну все. Но я вот пока, ну, по крайней мере, с моей стороны, я смотрю внимательно, но не вижу его. Теплак смотрю. Вот бегающим его где-либо не вижу. Мне видно, короче, сторону... Что это было? Ты кинул нары?
Я за пять километров кидаю.
А, ну попадаешь, вот, да, попадаешь, попадаешь.
А что не там?
Ну, больше вниз попадаешь.
Понял.
Вот сейчас вверх попал чуть-чуть.
Ой, я уже не кидаю, блядь, давно.
Вот. Мгм. Кстати, шайтан, если тебе получится внутрь закинуть, вот где у него вход, куда он входит, вот он, скорее всего, распидорасит. О! О! <laughs> А, блядь, пять шестьсот пятьдесят восемь, хуяк, блядь. Ебать.